Siemaneczko, to ja ProMateo. Jak widzicie, jestem w trybie kreatywnym, dlatego iż, ponieważ nie chce mi się jakoś teraz nagrywać Minecrafta bez modów i postanowiłem nagrać Minecrafta Creative na trybie kreatywnym, bo mam parę pomysłów na budowlę, od których może zaczniemy dzisiaj, teraz. A pierwszy mój pomysł to jest domek. Tak, z piaskowca. Niewielki. Se przygotujemy i czekajcie, bo kiedyś miałem taki zawalisty, to chyba było z tego. Szkło wziąłem. Deseczki. Zaczniemy budować. Nie, to było to. To było... Nie powiem. Zaczniemy budować od wykopania podłogi. To będzie chyba... No, nie no, bez trochę mniejszy. To będzie 20 na 20 chyba. No, wykopię i się spotkamy, żeby was nie zanudzać z kopaniem. I już jestem. Jest to 20 na 20. Chociaż i tak trochę... Chociaż nie, z góry się wydaje taki duży. Więc tak. Ściany. Zaczniemy od budowy ścian. Tak, ścian, tak. Czyli stawiamy raz, dwa. Najpierw zbudujemy jedną ścianę, żebyście sobie zobaczyli. Chociaż nie, to jeszcze sobie dobuduję. Czekajcie, czyli tak, tu jest podłoga. Czyli tak to będzie szło, tak. Czekajcie, to tak, czyli tutaj jest ten narożnik. Będzie za dużo. Chociaż nie, żeby było po 3. Raz, dwa, 3, 3, 3. No. Czekajcie, szybko skrócę. Dobra. I to samo będzie tu. Dobra. Czyli raz, dwa, trzy. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, hop. Dwa, trzy, cztery, hop. I raz, dwa, trzy, cztery. Ale no i dobrze, tutaj już jest. I to wygląda mniej więcej w ten sposób. Dobra, ja jeszcze tutaj dobuduję. Nie wiem, czy ten odcinek podzielę na kilka części, czy zostawię w jednej. Podłoga, no to już jak kto woli może zrobić.
Najwyżej zrobię cięcie, podłogę ułożę i wam to pokażę. Czy teraz jest raz, dwa, trzy, cztery, hop, raz, dwa, trzy, cztery, hop. Raz, dwa, trzy. No i dobra. I coś takiego. Na tym się potem zajmę. Już tylko mi chodzi, żeby wam pokazać, jak to zrobić. A dach już każdy będzie chyba wiedział co i jak. Kurde, tutaj za dużo. Dobra, glowstone'a. Gdzie jest ten jasnogłaz?
Dobra, drzwi wstawiamy. I dwa. Tak i dach. A wyposażenie to jak już woli, więc ja może zacznę sobie budować, żeby nie przedłużać i się spotkamy. I gotowe, mamy dom, daszek. I pewnie na tym, chociaż nie. Podłogę, no to już się tak chyba nie muszę jej robić na filmiku. Tylko może jeszcze zrobię oświetlenie tutaj. Tak. 4 czy 3 razy 2? No 4. No a tutaj to można już o tak. Zróbmy noc. No. No, widać na tego z daleka. Ale dobra. No i co jeszcze pewnie? No to jeszcze możemy zrobić tutaj takie wyjście. A dalej będę już pokazywał wszystko w kolejnej części. No tutaj zapomniałem. No. Serio?
I mamy nasz domek, będzie zaraz skończony. Co jeszcze można? Tak. Ja to lubię sobie to tak o zwić. To i tak się rozrośnie. Tak można sobie w paru miejscach to. No i już tak jak na przykład tutaj widzicie, że nam zaczyna rosnąć. I jeszcze można. To bierzemy. I robimy taki tunelik. Kiedyś miałem coś takiego, ale grałem na survival, to miałem jeszcze... Tylko szkoda, że tą mapkę usunąłem. Miałem tam taki, no, super basen z tyłu. Można sobie zrobić, nie wiem, ja to miałem dwupiętrowy, więc balkon i te wszystkie rzeczy też, a tutaj w kolejnym odcinku zaprezentuję wam moją własną, sam wymyśliłem taką wieżę jakby. No tak, to jest wieża. On ma, do małych jej zaliczyć nie możemy. Więc na tym skończymy. Dzięki za obejrzenie. Nara.